Ja już widzę, że będę miał taki problem w Santorini, że będę tutaj wszystko nagrywał, bo widoki są mega sztos. Już jesteśmy. To jest petardowe. Najlepsze.
Kuchnia grecka.
No bajka. Zajadamy, moi drodzy.
Myślałam, że krewetki były najlepsze, ale to jest jeszcze lepsze niż krewetki.
Dzień dobry, moi drodzy.
Witamy Was ze słonecznego Santorini.
Przyjechaliśmy tutaj na trzy i pół dnia z tego względu, że mamy ósmą rocznicę ślubu.
Wierzcie lub nie, jesteśmy razem dwanaście lat i osiem lat po ślubie, więc jest co świętować. Także wybraliśmy Santorini i Grecję.
Tak, no ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zabrali ze sobą kamery, no bo postanowiliśmy ponagrywać trochę fajnego jedzenia, fajnych widoków, no i w ogóle poeksplorować tą wyspę, pokazać wam.
Jesteśmy tutaj jakieś może z dwie godziny, a ja już wiem, że to będzie sztos.
Dwie godziny. Jeśli chodzi o sam apartament, no to wybraliśmy opcję Airbnb. E, wydało się trochę większe na zdjęciach w internecie, no bo było zrobione szerokokątnym obiektywem pewnie. E, natomiast to nie znaczy, że jest źle, jest całkiem spoko, fajnie.
Tak, chciałam zobaczyć tą ścianę, bo powiedziałam, to do mnie przemówiło, mówię, że to jest ten apartament, który chcemy. No właśnie na swoją ósmą rocznicę ślubu, mamy do tego jacuzzi, będziemy na sto procent z niego korzystać, na sto procent będziemy chillować i patrzeć na tą piękną czerwoną ścianę i piękne morze, które jest przed nami.
Dokładnie, także jest zajebiście, e, znaczy ładnie, <laughs> e, jest mega fajnie. No i co, zabieramy was, idziemy. No. A jeśli chodzi o obostrzenia tutaj, no to wszędzie obowiązują maseczki, czyli w miejscach zamkniętych, w przestrzeniach otwartych tak samo. No ale na razie jest z tym chill, więc wchodzimy pod górę i nie mamy maseczki, zobaczymy, jak będzie w centrum miasta, ale widzimy, że tutaj raczej spoko.
Chciałam tylko powiedzieć, że Oia jest jednym z najpiękniejszych miast tutaj na Santorini i jeżeli wpiszecie sobie w internet, to oczywiście pierwsze wyskakuje właśnie Oia i ten widok na tę piękną zabudowę, ale jest stromo i wybraliśmy sobie akurat taki apartament na dole, ale będzie blisko fajnej restauracji, którą odwiedzimy wieczorem.
Tak. Stromo.
Tak więc no opłacało się. A jeśli chodzi o bilety lotnicze, transport i te wszystkie inne rzeczy, oczywiście zrobimy podsumowanie z tego, ile kosztuje taki przedłużony weekend na Santorini. Że jak będziecie ciekawi, to koniecznie subskrybujcie kanał, bo to będzie w przyszłości.
Tak. Chodź, biegniemy na górę.
Nie.
Nieprawda, nieprawda. Tego nie róbcie. Tego nie róbcie. Wiecie, jak za gruba
I'm slipping away. Yeah.
Just like I am dreaming, walking around in this love haze.
Świetnie, w ogóle nagrałem ujęcie. E, a, za gorąco.
Schody nas zniszczyły.
<laughs> Schody nas zniszczyły, robimy dziwne rzeczy.
Tak, zatrzymaliśmy się na kawie i wodzie.
Tak, już nie mieliśmy siły nagrywać, ale e, idziemy, zabierzemy was w jedno miejsce, które będzie, będzie smacznie, będzie pysznie.
Tak. Będzie pysznie, smacznie i przede wszystkim tanio, słuchajcie, bo to jest lokal, który jest najwyżej oceniany, jeśli chodzi o takie pity i jest bardzo tani, także musimy go sprawdzić.
Słuchajcie, sprawdzamy. Jedliśmy to w, w Gdyni, w którym mieście. Jest taka restauracja grecka. Jest bardzo dobra, więc postanowiliśmy sprawdzić, bo jest to najlepszy lokal tutaj serwujący tego typu danie. Mega. Ten sos cacyki jest petardowy. Najlepszy. Zupełnie inny ten, który jemy w tym mieście. To jest taka bardziej intensywna w smaku i te cacyki, słuchajcie, petarda. Nazwałbym to trochę taką grecką wersją kebaba, no ale jest bardzo fajne. I jest to ich danie, więc musicie spróbować. I tanie. Zapłaciliśmy ile? dziewiętnaście?
Dziewięć.
dziewięć euro za, za dwie e, pito gyros.
Za dwie.
Także pita czy pito?
Pito Gyros, to jest nazwa lokalu.
Pito gyros. Pito gyros, tak się nazywa lokal. Także musicie odwiedzić, polecamy wam.
To jest danie kompletne. Fryty, mięso, sałatka, miękki chlebek, petarda.
Pyszne, prawda?
Mhm. Za tą cenę? Super.
Będziemy eksplorować trochę miasto, więc idziemy sobie tak poobczajać, trochę ponagrywać uliczki, więc jakieś birole, może uda nam się dronem wystartować. Tak ogólnie patrzymy. I co, znalazłaś?
Tak, że te kamienie mają chronić e, e, mieszkańców danego domu przed trzęsieniami ziemi. To jest taki zabobon fajny. Tak samo jak możemy znaleźć na różnych budynkach e, takie oko bardzo charakterystyczne dla, tutaj dla Santorini i to jest, e, żeby ustrzec się przed złym wzrokiem. Takim niepożądanym wzrokiem, zazdrością, coś takiego. Fajne zabobonki, ale te kamyczki super. Kto jest człowiek chce polatać dronem, ale niestety jest aktualizacja.
Dokładnie. Jak były też pytania, y, czym latamy i czy można latać. Słuchajcie, my latamy Maviciem Mini, to jest taki mały y, dron. Mamy oczywiście certyfikaty. Dron, dron jest zarejestrowany, możemy latać w nim całej Unii Europejskiej zgodnie z tymi przepisami, które obowiązują w tej chwili na Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o Santorini i latanie, no to dron musi być w zasięgu wzroku. Tutaj też latają helikoptery i samoloty, więc będziemy starali się latać nisko i zobaczymy, co się uda nagrać.
Tu jest fajnie miejsce zrobić zdjęcie.
Tak. Tu będzie świetnie. W ogóle
Bardzo fajna miejscówka na fotki, ale nie można latać dronem. Musicie się zastanawiać, tu już nie polatamy.
niestety. E, I takich instaspotów jest pełno.
Także strzelimy jakąś fotę. Bardzo fajna dzielnica, masa sklepów z pamiątkami, jubilerów i tak dalej, także można się tutaj też obkupić. A jeśli chodzi o sytuację epidemiczną, to przed chwilą minął nas patrol policji i chodzą nawet oni bez maseczek, także jest <laughs> luzik totalny, jeśli o to chodzi. Także e, mało, mało kto. No ale biorąc pod uwagę fakt, że większość jest tutaj zaszczepiona i po testach, bo tylko tak można tu wjechać, ale o tym będziemy mówić więcej w materiale podsumowującym, więc jak ktoś chce ten, tą bardziej tą taką część merytoryczną, co ile kosztuje dokładnie, jak zorganizować ten taki wyjazd, no to mówimy to w podsumowaniu, to będzie trzeci odcinek tej serii, bo będą w sumie tylko chyba trzy czy cztery odcinki.
Cztery.
Tak. Ja już widzę, że będę miał taki problem w Santorini, że będę tutaj wszystko nagrywał, bo bardzo mi się podoba, a to jest wdzięczne miejsce, tak jak Wenecja, jak byliśmy, nie?
Tak, zdecydowanie.
W Wenecji też tak było, że
Co uliczka, to ładniejsza.
co uliczka to ładniejsza, chciało się nagrywać. No i tutaj też. I podzielę się z wami taką nieciekawą informacją, czy ciekawą, no nie wiem. Wiecie, tak ciągle człowiek chodzi w tych maseczkach i tak dalej, że nawet mnie ucieszył fakt, że czuć ludzi, nie? W sensie, wiecie, że ktoś przychodzi i czuć, że mył się dzisiaj jakimś fajnym mydłem. No taka mała rzecz cieszy, nie?
Wracamy na naszą bazę, czyli do naszego noclegu i idziemy zjeść romantycz kolację z wami. <laughs>
Pokażemy wam owoce morza, jakie tutaj serwują na Santorini. Będzie smacznie, jak zawsze, więc zróbcie sobie coś do jedzenia lepiej.
No, to jest ten moment.
To jest ten moment, kiedy idziecie do kuchni i robicie coś jedzenia, do jedzenia, żebyście nie byli głodni podczas odcinka. To jest ten moment. Tak jest, ale jest ciepło. Uff.
Dobra.
I te schody przed nami. Hm. Tam na dół aż.
Jest to jedna z najwyżej ocenianych restauracji tutaj, jeśli chodzi o owoce morza. I zaszaleliśmy, zamówiliśmy sobie lobstera, zamówiliśmy sobie krewetki, zamówiliśmy sobie sałatkę grecką, no i oczywiście cacyki, no bo trzeba spróbować. Do tego teraz mamy sobie taki aperitif w postaci jakiegoś pomarańczowego sosu, który pachnie, już wam mówię, pachnie trochę ostro i do tego pieczywko. Taki pomidorowy, dużo ziół i troszeczkę jest ostry. A widok? Ha!
Jest duży ruch tutaj. Ciężko było ze stolikiem, także cieszymy się, że nam się udało.
Tak.
Uj, wleciały nam kolejne rzeczy, więc możesz opowiadać. Chlebek zdał egzamin.
No oczywiście. No co, tak od razu? No dobra, tu mamy sałatkę grecką, jak widzicie.
No.
Wygląda przekozacko.
Pachnie.
Tak, no i a tutaj mamy cacyki. No przecież jesteśmy w Grecji, więc nie mogło się obyć bez cacyków. Co prawda zjemy to wszystko, jak się pojawią krewetki na stole i tak dalej, ale możemy już spróbować cacyków, bo ja uwielbiam. Mm. To jest to. To jest to. Na to czekałem. Na to czekałem. Rewelacja.
Mm. Mm. O matko.
Krewetki mistrzostwo.
Mistrzostwo świata, po prostu Jezus Maria jest genialna, ale będę cała uwalona zaraz.
Wszystko super. Sałatka jest wyśmienita. No i krewetki. Klaudia powiedziała, że są świetne. Mamy jeszcze do nich sos tutaj. Tak.
Zapomniałam o sosie.
Tu jest sosik. Ale sprawdzamy. Wow. Ale świeżutka. Rozpływa się w ustach. Maślana wręcz. Przepyszna. Krewetka mistrzostwo. Ale spróbujemy ją troszkę z sosem. Bajka. Uczta. Czekamy na króla dzisiejszego wieczoru.
My się aż tak strasznie nie znamy na owocach morza, bo to nie jest nasz...
W ogóle się nie znamy.
W ogóle się nie znamy. Ale e, jak jedliśmy homara, to już takie kanapki gotowe, że po prostu nam ciachali. Spytaliśmy pani, żeby mieć pewność, co możemy jeść. Ona powiedziała, że wszystko trzeba zjeść z tego. Więc cóż, próbujemy. Tak pamiętam te kanapki, ale to jest mistrzostwo świata. On jest mega świeży i rozpłynął się w ustach. W ogóle nie jest gumowaty, nic z tych rzeczy. Mistrzostwo świata. Myślałam, że krewetki były najlepsze, ale to jest jeszcze lepsze niż krewetki. Ja nie przepadam aż tak za owocami morza, ale to jest naprawdę dobre i cieszę się, że wylądowaliśmy tutaj, a nie w innej restauracji. Nice. Właśnie wjechały lody i komentarze, które czytałam na temat e, w ogóle restauracji w Grecji i przede wszystkim na Santorini, były takie, żeby nie zamawiać deserów, bo zawsze restauracja daje coś od siebie, albo to będzie jogurt grecki z miodem, albo jakieś ich ciasto, albo właśnie jak w naszym przypadku gałka loda czekoladowa i podejrzewam, że wanilia albo śmietanka, przecież to może musi smakować każdemu. Także taki tip, nie zamawiajcie deserów, bo zawsze coś dostaniecie. A my jemy, próbujemy.
No, <clears throat> już po kolacji mamy dosłownie trzydzieści sekund do restauracji. Oczywiście podlinkujemy wam to R and B, żebyście mogli sobie zobaczyć i ewentualnie wynająć.
Zapomnieliśmy powiedzieć, że tu jest sauna jeszcze.
Tak, <laughs> tak, w ogóle pokażemy wam. Bardzo proszę.
Ale nie idziemy do sauny na pewno.
Nie, nie, jest za ciepło, żeby korzystać z sauny. Także jak zwykle widzicie na ekranie, ile dzisiaj wydaliśmy. Widzimy się w kolejnym vlogu z Santorini. No i do zobaczenia.
Albo w restauracji, albo w, albo w podróży.
Albo w restauracji.
<laughs> Cześć!
Cześć.
I będziemy się tutaj bąblować.